Cześć, dzień dobry, witajcie w naszym wideo podcaście. Z tej strony Karol Bartkowski z Akademia S P.
Cześć, Mariusz Gliński, BusinessWeb.
Cześć, dzisiaj będziemy, słuchajcie, rozmawiać o takim temacie, po co C R M, co mi daje, jakie mogę dzięki temu narzędziu otrzymać informacje, w jaki sposób może on wesprzeć mój choćby proces sprzedaży, czego się dowiem o mojej, o pracy moich handlowców, działaniach moich handlowców, ale także o potrzebach moich handlowców, jak chociażby również potrzebach klientów, no bo czasem na temat danego kli-, jednego z klientów będziemy mieli bardzo obszerne notatki i dzięki temu możemy innych klientów łatwiej obsługiwać. Mówiąc inaczej, w jaki sposób C R M, naprawdę dzisiaj ważne narzędzie w pracy każdego z czy to właścicieli, czy handlowców, czy w ogóle działów sprzedaży, w jaki sposób to narzędzie może nas wspierać. No i oczywiście, jak się domyślacie, Mariusz jest świetną tutaj osobą i właściwym źródłem informacji, bo zajmuje się już od lat C R M-ami i naprawdę na bardzo, ale to bardzo profesjonalnym poziomie, w takim sensie, że doradza, wspiera, podpowiada, tworzy, e, przygotowuje właśnie, e, e, chociażby C R M-y, więc dlatego wiedzę ma szeroko rozumianą, w takim sensie, że ułożyć, przygotować, ale i pomóc, wesprzeć i poprowadzić klientowi i wykorzystać, pomóc wykorzystać C R M. No więc tutaj jest to właściwa osoba. Mariusz, pozwól, że przejdę od razu do pytania, no bo wstęp zrobiony, wiemy, co będziemy o czym mówić, ale ważna jest kwestia taka. Przychodzą do ciebie właściciele, przychodzą do ciebie ludzie po C R M-a. Co, o co najczęściej pytają? Do czego im tak naprawdę, ich zdaniem na samym początku najbardziej potrzebny jest ten C R M? Jak sobie to wyobrażają i, i, i w ogóle od czego chcieliby zacząć chociażby tworzenie i przygotowywanie i posiadanie, używanie C R M-a?
No właśnie tutaj, Karol, jest pytanie zasadnicze. Trochę jesteś inspiratorem tego odcinka, bo mnie zainspirowało to, jak powiedziałeś, że ostatnio takie zmiany są na rynku, że właściciele firm bardzo mocno zaczynają się interesować, co właściwie dzieje się w tym dziale sprzedaży. Do tej pory działało nam w sprzedaży wiele rzeczy, przychodziły transakcje, wysyłaliśmy oferty, klienci kupowali, ale czasami przestaje ten proces działać i właśnie trzeba dostać się do C R M-a, żeby zobaczyć, czy mieć jakieś narzędzie, które powie nam, co się wydarzyło albo dlaczego czegoś nie ma i do czegoś dojść. I na bazie tego, co powiedziałeś ostatnio, że bardzo dużo właśnie właścicieli pyta ciebie, co zrobić, żeby przywrócić większą kontrolę nad zespołem, kontrolę nad zespołem sprzedaży, nad tym, co się dzieje w zespole sprzedaży, pomyślałem, że to jest bardzo często spójne, że na jakimś etapie działania firmy pojawia się właściciel firmy i przychodzi do nas i mówi, potrzebuję tego C R M-a, bo ja nie wiem, co się w tej sprzedaży dzieje, tak? I pomyślałem, że to jest dobry taki insight mówiący o tym, że o ile jest dobrze w firmie, to może nie musimy wiedzieć, co, co się aż tak dzieje, tak? Przychodzą do nas transakcje, działamy, ale z czasem jest gorzej, to pojawiają się klienci, którzy mówią, chcę się dowiedzieć. Tak samo często się pojawiają, kiedy idzie bardzo dobrze, bo chcą to wyskalować i dowiedzieć się, co wpływa na to, że nam tak idzie dobrze po prostu i chcemy wiedzieć, jak się wyskalować bardziej. Dlatego większość osób, które właśnie przychodzą do nas, one po prostu chcą poznać więcej szczegółów. Już nie tylko ile my transakcji zamykamy, bo przecież taka mała firma czy średnia to ona wie, ile sprzedaje produktów mniej więcej, jakie, jakie transakcje, z kim, umowy. Właściciel często te umowy podpisuje, więc on dokładnie wie po prostu, ile on tego ma po prostu. Ale jak już przychodzi po C R M, to się chce dowiedzieć, a kto mi się kontaktował z jakimi klientami, kto e, e, nie kontaktował się, z jakimi klientami ostatnio rozmawialiśmy, do kogo wracaliśmy z klientów, tak? Transakcje. Czy my pracujemy nad tymi transakcjami, bo teraz musimy dwa razy mocniej pracować nad tymi transakcjami. To chcę wiedzieć, czy ludzie pracują, czy wysyłają maile w ramach tych transakcji, czy dzwonią w ramach tych transakcji, tak? Po prostu chcemy bardziej rękę położyć na tym procesie sprzedaży, bo patrząc na jakby zmianę, tak można powiedzieć, ja dzisiaj też rozmawiałem na przykład w zespole na temat tego, że w wielu przypadkach niektóre C R M-y wystarczą nam do tego, żeby po prostu rejestrować transakcje, bo nie interesuje w większości przypadków jakiegoś właściciela firmy nic więcej. Ale czy to jest dobre, Karol, że nawet w dobrych czasach my patrzymy tylko, ile się transakcji zamyka, a nie budujemy jakiejś kultury monitorowania tego, skąd one pochodzą, tak? Czyli to, co kiedyś mówiliśmy na ostatnim naszym podcaście o prospectingu, który, który mówiliśmy o czynnościach sprzedażowych, czyli bez, bez mierzenia dzięki temu i dowiedzenia się dzięki C R M-owi tego, ile jest telefonów, spotkań, notatek, maili powysyłanych do klientów. Jak ty to widzisz po prostu, jeżeli chodzi o jakby prze-, przekładanie tego na, na procesy sprzedażowe i na efektywność jakby działania organizacji, firmy?
No, to tutaj są z kolei z, z mojej perspektywy dwa takie obszary. Fajnie pod-, powiedziałeś, wiesz, tą rękę na pulsie, jak jest dobrze, to nie mierzymy i od razu wpadła mi taka metafora czy porównanie jak ze zdrowiem. Jak człowiek jest zdrowy, dobrze się czuje, to bardzo wielu z nas w ogóle nie zagląda do lekarza, nie idzie nawet na badania kontrolne, nie robi i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdy zaczyna coś się dziać ze zdrowiem, zaczynamy się tym interesować. Oczywiście zawsze lepiej późno niż wcale. I zaczynamy analizować, co się dzieje. Idziemy właśnie do lekarza, idziemy na po badania, dostajemy wyniki, zaczynamy sprawdzać, porównywać, może szukamy trochę w internecie i zaczynamy nabierać trochę świadomości, zmieniamy swoje postępowanie, no bo na przykład nie chcemy, żeby się to powtórzyło, albo jesteśmy zmuszeni do tego. I wracając do sprzedaży, Mam to poczucie, że dokładnie dzieje się tak samo. Były dobre czasy, były tłuste czasy. Handlowcy zamienili się w tłuste koty. I wyglądało to bardziej tak, że to klienci kupowali, częściej klienci kupowali niż handlowcy sprzedawali. Wszystko świetnie funkcjonowało. Nikt, czas, może nikt, że ni, ni, niczego to przesada oczywiście, ale nie było to tak nagminne, że właściciele chcieli wiedzieć, co się dzieje, gdzie się dzieje i <laughs> mówiąc inaczej, za co ja komu płacę pieniądze. No bo do tej pory były obroty. I nie dalej jak wczoraj miałem absolutnie niesamowitą okazję obejrzeć sobie, jak zachowuje się człowiek, który jest mocno zaskoczony sytuacją w swojej firmie. Opowiada mężczyzna i pokazuje na telefonie oprogramowanie i mówi: zobacz, mam w tej chwili w grudniu trzydzieści milionów obrotów w firmie, a patrzę na konto i nigdy nie miałem mniej pieniędzy. I wiesz co? Nie wiem, co się dzieje. Ale się okazuje, że oprogramowanie do magazynu ma zupełnie, ma oddzielne, a w ogóle księgowość czy, czy, czy takie działania najważniejsze właśnie magazynowo-sprzedażowo-ofertowe prowadzą na Excelu, mają do tego ewentualnie jeszcze jakieś podpięte narzędzie z, z mapami Google, żeby handlowcy, żeby było wiadomo, gdzie jadą i co i tak dalej. Jak on mi zaczął opowiadać, to ja mówię sobie, wiesz co, gdybym ja to wszystko miał ogarnąć, przychodząc do ciebie jako, nie wiem, pracownik czy też konsultant, to pewnie z tydzień czasu potrzebowałbym się nauczyć, żeby to wszystko ze sobą skorelować. I okazuje się, że on miał te narzędzia jakieś tam, ale one były tak rozproszone, tak różne, tak abstrakcyjnie od siebie odmienne, dotyczące zupełnie czasami niepotrzebnych obszarów, że facet się po prostu gubił, mając trzydzieści milionów obrotów, nie ma pieniędzy, na, może nie to, że nie ma, ale ma naprawdę niewiele pieniędzy na koncie. I wcale mało tego, on nie wie, gdzie te pieniądze jego są, bo gdyby chociaż wiedział, że w towarze, że w magazynie, że w, w płatnościach u klientów, ale on tego nie wie. I teraz tu mamy trzydzieści milionów, ale to nie musi być tak dużo wcale w firmie, może być znacznie mniej. Czasami to może być trzysta tysięcy, może być trzy miliony. Że okazuje się, że są jakieś działania podjęte, handlowcy sprzedają, handlowcy działają, handlowcy dzwonią, odpisują, robią, oni cały czas mówią, że coś robią, a ty jako właściciel nie wiesz co. I chcesz wiedzieć. Tak najprościej. Chcesz wiedzieć. Ale po co ci to? Żeby to móc analizować. Żeby A, nie czekać, aż będzie choroba i musieć leczyć, B, żeby móc to na przykład powielać, tak jak ty wspomniałeś. Widzę, że coś dobrze działa, to może to powtórzę, to może to zintensyfikuję, to może przestaniemy jeździć na żywo, a będziemy robić spotkania online, bo to działa lepiej, albo odwrotnie, spotkania online nie działają, trzeba znowu wrócić do spotkań na żywo. Ale skąd to będę wiedział? Bo mi się wydaje, nie w tych czasach.
Dlatego uważam, że C R M jest niezbędnym narzędziem, a z drugiej strony dzisiaj jest tak łatwo dostępnym. Po prostu jest łatwo dostępnym. Więc moje pytanie...
No właśnie.
Słucham jeszcze raz?
No właśnie, bo tutaj, tutaj mamy taki element związany z tym, że mniejsze firmy, one nie potrzebują bardzo zaawansowanych raportowań, moim zdaniem, jeżeli chodzi o jakieś em, elementy bardzo zaawansowane. E, tak jak mówi praktyka zarządzania jakby w sprzedaży, pewne rzeczy prowadzą nas do zamykania transakcji, tak jak telefony, spotkania, to co, to co pracujemy na co dzień, tak?
Tak.
I większość C R M-ów nowych, takie, które mamy na rynku, czy to HubSpota, czy Pipedrive'a, czy LiveSpace'a, pomagają nam takie rzeczy po prostu łapać, tak, w pracy.
Mhm.
Oczywiście mało kto z nas lubi analizować takie szczegóły, tak? My jako właściciel firmy patrzymy na wyniki, co przyszło, jak idzie, rozwija się firma. Zejście na niskie poziomy, a co ty właściwie robiłeś i jak wykonywałeś i jak działałeś, to już jest często takie coś nie do końca fajnego po prostu w tym wszystkim.
Mhm. Mhm.
Dlatego te C R M-y bardzo często mają takie raporty, które pomagają szybko zrozumieć właścicielowi firmy, co się dzieje. O ile oczywiście to wszystko rejestrujemy i mamy w systemie, o czym pewnie zaraz porozmawiamy, jak to się dzieje w automatyzacjach różnych, jak to sobie to ograć automatycznie. Natomiast z punktu widzenia właściciela firmy, to on nie może tutaj mieć kolejnego jakiegoś trudnego tematu do złapania, tak? To powinno być podawane na tacy, tak? Jaki jest wynik, co było robione, jak to wygląda w procesie sprzedaży, tak? Czego ja się mogę dowiedzieć w tym procesie? Właśnie, mogę się dowiedzieć, kto nam dostarcza najwięcej pieniędzy, jakie produkty akurat się sprzedają, te, które my podłączamy pod transakcje, jakie mamy podłączone pod szansę sprzedaży, żeby wiedzieć, co jest potencjalnie po prostu, co się będzie sprzedawało, może coś innego jest. Może sprzedajemy mniejsze nasze wersje produktów niż kiedyś bardzo duże, jakieś zaawansowane premium, tak? I to już widać po tym lejku, który gdzieś jest, że coś się zmienia, tak? W tym momencie. Powiemy, czy ile kroków jest potrzebnych do tego, żeby wykonać taką, taką transakcję, ile tych telefonów jest potrzebnych, spotkań, tak? Może to rośnie, bo teraz się wydłużają cykle sprzedażowe, w związku z czym naturalnie mamy sytuację, że potrzeba więcej czynności do wykonywania, czyli więcej pracy, żeby taką samą transakcję zamknąć. Powie nam, dlaczego przegrywamy te transakcje, tak? Dlatego są, jakie są powody. Może te powody się ostatnio zmieniły, może tym powodem jest budżet, a może tym powodem jest to, że nasza oferta była za droga i wybierano konkurencję w tym momencie. To są sygnały, które można już w najprostszych wersjach C R M-ów obecnie dostępnych sobie rejestrować i mieć do nich dostęp, tak? Taki za pomocą raportów, wykresów, informacji, która jest bardzo łatwo przyswajania, przyswajalna, więc jeżeli chcemy powiedzieć, czego się dowiemy, to naprawdę nie szukajmy tam daleko e, jakichś mitycznych informacji. Oczywiście jest teraz sztuczna inteligencja, będzie się dowiedzieć można więcej, będą te raporty tworzone bardziej przez tą sztuczną inteligencję, ona będzie nam podpowiadała różne rzeczy.
Tak.
Pewnie w następnym roku to wybuchnie jeszcze bardziej, bo się nauczy bardziej i będzie po prostu wyświetlała nam, e, e, już nie będę musiał tych raportów czytać i hmm, a co to oznacza, który, która transakcja e, akurat się nam sprzedaje, jaki jest trend.
Mhm, tak.
On powie mi, jaki jest trend e, w tym momencie i powie mi, co się zmienia w takich elementach. Ten nasz system będzie nam łatwiej jako właścicielom, ale my musimy, moim zdaniem, nauczyć się pewnej kultury tego, żeby patrzeć szerzej niż tylko na wyniki na końcu, jeżeli chodzi o sprzedaż, tylko też zejść trochę niżej właśnie i dowiedzieć się tego, co robią ludzie. Czasami te rzeczy nie są takie fajne, żeby pytać, dlaczego tam tyle, tele, ile telefonów, pięć, dziesięć wykonałeś, po prostu sprzedawcy się buntują trochę czasami, żeby aż taki monitoring był nałożony na, na proces chyba, nie, Karol, sprzedażowy w tym momencie, ale to można sobie jednak na boku poanalizować, tak?
Tak. Można i tak, wyciągnąć wnioski pod warunkiem, że my będziemy mieli co analizować, czyli znowu, wiesz, wracamy trochę do tego, że C R M sam w sobie, pusty C R M jest znowu, no jak nazwa, pusty, więc jeśli jest zero na wejściu, jest zero na wyjściu.
Jakieś wnioski wyciągnąć z tego.
No więc w związku z tym ja do ciebie mam takie pytanie, jak to zapisywać, jak to rejestrować, w jaki sposób, co, jakie działania, od czego zacząć. Gdybym jutro, załóżmy, że dzisiaj nie mam C R M-a w ogóle, a jutro chciałbym go mieć, czy tam za tydzień, to co mam powiedzieć na przykład handlowcom, w ogóle od czego zacząć i tak dalej, i tak dalej. Jakbyś tutaj, wiesz, w takim na razie basic, z czasem od ogółu do szczegółu, idąc ewentualnie na ile uznasz, odpowiedzieć na te pytania, kwestia rejestracji działań.
Mhm. Właśnie, rejestracja działań, no to będzie się wydawało nam, że to trzeba w obecnych czasach nawet robić bardzo dużo ręcznie rzeczy i że C R M to pierw nam się skojarzy, kurczę, jakiś dodatkowy system do wprowadzania danych i do rejestracji. Weźmy pod uwagę przykład HubSpota jako systemu C R M. HubSpot integruje się z Twoim środowiskiem pracy codziennej, Twoim telefonem, bo ma aplikację mobilną, w której jest cały ten C R M, integruje się z Twoją skrzynką Gmail lub Outlookiem, bo ma wtyczkę, która przechwytuje wszystkie dane, jeżeli chodzi o to, i ma też integrację z Twoim kalendarzem Google'a czy Outlooka.
Outlooka.
I Ty pracujesz sobie, Karol, jako sprzedawca na tych samych narzędziach cały czas. Ty nie opuszczasz swojego świata. Chodzi o to, żeby ten świat był zintegrowany. To znaczy każdy mail wysłany do klienta był w C R M-ie automatycznie, każdy telefon wykonany z aplikacji mobilnej zarejestrowany automatycznie, każde spotkanie wpisane do kalendarza synchronizowane automatycznie. Bo jak to się nam wszystko synchronizuje samo automatycznie, to po pierwsze nie musimy żadnych telefonów wprowadzać ręcznie, maili ręcznie, spotkań ręcznie do C R M-a, tylko robimy to, co do tej pory robiliśmy w naszych systemach, które na co dzień wykorzystywaliśmy. W programie pocztowym, kalendarzu i telefonie komórkowym. E, tak? I jeżeli e, my to mamy zintegrowane, to nasz system powinien teraz to łapać, rejestrować automatycznie i wyciągać, pomóc nam wyciągać wnioski. Czyli jeżeli ja wysyłam maile na, na, do danego klienta, do danej, do danej osoby, to powinienem mieć automatycznie datę, kiedy ostatnio wysłałem maila do klienta. A jeżeli ja dzwonię do klienta, to powinno mi się zarejestrować data ostatniego kontaktu z tym klientem. Ale też mi się zarejestruje, ile ja wykonałem telefonów, ile ja wysłałem maili, ile ja zrobiłem spotkań. To się liczy samo w takim HubSpocie, yy, dla przykładu, który tu używam teraz, tak? Samo to znaczy, że ja mogę sobie wejść i zobaczyć, ile mój sprzedawca wykonał czynności. Czy wykonał je pięć, dziesięć, piętnaście, jakich? Bo może pisze tylko maile i nigdy nie zadzwonił. Wiadomo, co sądzimy już po naszych różnych podcastach zrobimy na temat roli telefonu w procesie sprzedażowym, jak on jest bardzo istotny na konwersję sprzedażową, jakby umiejętność prowadzenia rozmów i takich telefonicznych nadal w naszych działaniach. Więc ja bym powiedział, że przede wszystkim najważniejszym elementem jest to, żeby środowisko pracy pracownika było automatycznie przechwytywane, jakby zbierane dane, pomagane, bo ja mówię tutaj o właścicielu, który patrzy i mówi, o kurczę, ile tam robiłeś na pracowniku, natomiast powiedzmy sobie z perspektywy pracownika, czyli sprzedawcy, można zobaczyć, posortować, na kim ja dawno nie pracowałem, z kim się dawno nie kontaktowałem, tak? Więc jako właściciel mogę się dowiedzieć z procesu sprzedażowego, jak właściwie nasz zespół pracuje, jeżeli chodzi o ilość wykonywanych czynności w ciągu dnia sprzedaży, jak to przekłada się na klientów, z którymi się kontaktujemy, z kim nie. I też dowiedzieć się oczywiście takich podstaw typu, e, jakie transakcje, e, czy a tu pytałeś bardziej o automatyzację, jakby takie rzeczy, to też oczywiście systemy powinny pomagać jakby założyć nam e, szybko transakcję. Na przykład w HubSpocie masz wtyczkę do Gmaila czy Outlooka i założysz sobie transakcję bezpośrednio z Outlooka. Nie musisz wchodzić do systemów. E, bo to też, bo to, to w tych danych jest potem to, że właściciel firmy może sobie wyciągnąć informacje na temat tego, e, jak nam działają te systemy i czego się mogę dowiedzieć, tak? Oczywiście ktoś musi zaznaczyć później ręcznie w systemie powody przegranej takiej transakcji albo kontaktu, który jest robiony w tym momencie, ale dzisiaj mamy podstawę, to zintegrować środowisko, środowisko mojej pracy pocztowo-kalendarzowo-telefonicznej, a to, jak będziemy gotowi na większe automatyzacje i pomocy w raportowaniu, super szczegółowe raporty, zawsze można jakąś wyższą wersję C R M-a później sobie wykupić, po prostu, która nam te te funkcjonalności dostarczy, jeżeli one będą już dla nas i my do, dojdziemy procesowo do ich wykorzystywania.
I, i do wykorzystania później tak, żeby to jak już będą, to żebym wiedział, co dalej z tym zrobić, no bo znowu, żeby to nie było jak kolejny magnes z wakacji wieszam na lodówce. Tylko po to mam te raporty, żeby one mi coś mówiły, żeby była cały czas sprzężenie zwrotne. Mam raport z działań, więc działam inaczej lub wzmacniam działania, no bo raport mi to pokazuje. I tak albo zmieniam, albo poprawiam, albo wzmacniam. Więc te, tak, do tego to by się znakomicie przydało, szczególnie, że są podane w bardzo prostej, strawnej formie, więc to nie trzeba żadnego rocket science, żeby przeczytać słupek, że mój handlowiec w danym miesiącu, tygodniu, kwartale, roku wykonał jeden osiemset telefonów, bo miałem taką sytuację, a drugi wykonał dwieście telefonów, mimo że ten drugi był bardziej doświadczony niż ten pierwszy. No i ten, <laughs> który wykonał osiemset telefonów, no widać, że ma o wiele więcej, już tam nie pamiętam dokładnie, ale więcej szans sprzedażowych otwartych i zamkniętych, co nie oznacza, że ma od razu wyższe obroty, no bo, no bo tam to doświadczenie wychodziło, ale jeżeli utrzyma ten trend, to bardziej doświadczona osoba przegra, bo to trochę tak, tak to wygląda, przegra w tym sensie, że, że będzie zawsze stawiana jako, nie jako wzór, tylko jako ktoś do poprawy, nie? Do naprawy. Więc to pokazuje właśnie raport z C R M-a, czyli ludzie, handlowcy tracą aureolę. Tracą aureolę, on był u nas zawsze najlepszy, on ma największych klientów. No dobrze, okej, co z tego, ale czy przynosi najwięcej pieniędzy? I ja pamiętam jeszcze z bardzo, bardzo dawnych czasów, kiedy pracowałem w korporacji jako handlowiec, pamiętam, że zawsze tam, no umówmy się, ka- każdy handlowiec chce być jak najwyżej w rankingach i pamiętam, jak któregoś razu dowiedziałem się, że od dawna jestem w rankingu jako pierwszy w całej Polsce, bo mam może nie najwyższe obroty, ale najbardziej kaloryczne. Czyli mam na te obroty, które mam, mam najmniej umów, najmniej roboty daję zespołom, całemu wdrożeniu i tak dalej. Czyli tam powiedzmy, żeby zrobić trzy miliony, to nie mam trzy tysiące umów, tylko mam na przykład pięćset umów. I się okazało, że ob- z obrotami z niektórymi nie mogłem się równać, bo oni mieli różne sieci i tak dalej, więc ja nie byłem wtedy jeszcze człowiekiem od obsługi sieci, tylko takich pojedynczych małych przedsiębiorców, ale się okazało, że ci mali przedsiębiorcy dawali najwięcej kalorycznych umów, nie? No bo zamiast obsługiwać trzy tysiące, instytucja obsługiwała udany, w danym obszarze, czyli u mnie na przykład pięćset czy pięćset pięćdziesiąt umów. Więc różnica jest ogromna, a obroty wydawałyby się są najważniejsze. No nie. Jednak ile z tych umów mamy pieniędzy, nie? To jest, to jest ta druga sprawa, czyli ktoś tam zamyka pięćdziesiąt transakcji, ale są po sto złotych, a ktoś inny zamyka trzy transakcje, ale są łącznie na pięćset tysięcy, więc to są te różnice. I to powie oczywiście przy takiej małej ilości nie jest potrzebny C R M, Ale jeżeli mamy tych handlowców dwunastu, piętnastu, siedemnastu i się zastanawiamy, co się dzieje, było tyle obrotów, a nie ma i tak dalej, i tak dalej. Z pewnością C R M w tym pomoże. Oczywiste może oczywistości, ale to dla tych, którzy mają C R M, którzy już z niego korzystają. Jak ci, którzy mają Excela, ci, którzy mają, uwaga, C R M-y w postaci kalendarzy papierowych dla handlowców, no to oni tego nie wiedzą. To znaczy mogą się domyślać, chcieliby, żeby tak było, ale nie mają. A te osoby, te firmy, które mają C R M-a, to mogą teraz usłyszeć, powiedzieć, Karol, no ale my to wiemy. Tak, rozumiem, ale to właśnie nie jest dla ciebie, który wiesz, tylko to jest dla tych, którzy chcieliby sobie do C R M-a podejść jako do nowego wyzwania. Coś do dodania jeszcze?
Tak, bo no tak, bo patrz tutaj, dobrze powiedziałeś, bo taki raport, powiedziałem tutaj o mailach, transakcjach, o, o mailach, spotkaniach i telefonach, które mamy, ale taką jednym z elementów, które wprowadzamy do systemu, są transakcje. I naprawdę proste raportowanie, to co ja powiedziałem wcześniej na temat powody przegranych, ale ostatnio widziałem taki nowy raport w HubSpocie, sobie oglądałem go, on jakąś taką dziwną liczbę liczył, musiałem tam wrzucić sobie, żeby dobrze przejść, co to jest, a się okazało, że to była taka liczba, która pokazywała, ile na wszystkie deale w danym okresie, jaki miał sprzedawca, jaki był rozkład jego przychodów, czyli mniej więcej ile jeden deal niewygrany i wygrany czy przegrany miał kasy przyniósł, tak? Czyli jakie żużle my przewalamy właśnie, Karol, bo to nie, bo to chodzi o to po prostu, że na końcu jeden sprzedawca zamknął pięć transakcji, drugi zamknął pięć transakcji, jeden zamknął e, pięć transakcji, ja nawet powiedzmy podobnej kwocie, ale jeden potrzebował do tego dwa razy więcej e, klientów e, niż drugi, tak?
Przegranych. Mhm.
E, to co by było, gdyby ten drugi miał e, tych klientów?
Tak.
To by miał dziesięć może transakcji.
Mhm. Tak, tak, tak.
I na końcu, jak widzimy pięć umów od e, Jarka, pięć, o, e, pięć umów od Julki, to mówimy, że oni są tacy sami. Ale możemy widzieć trochę więcej i dowiedzieć się trochę więcej, nawet w tych najprostszych rozwiązaniach C R M-owych, bo my tutaj nie, nie mówimy wam o enterprise'ach, że można zobaczyć, że te pięć, ale w wyniku dziesięciu, a tam jest w wyniku dwudziestu, czyli co innego robimy. No jak do tego dojść? No właśnie, może to mityczne telefony, spotkania, oczywiście. Czasami są też miękkie rzeczy typu jak prowadzimy te rozmowy. Tu z Karolem bardzo często rozmawialiśmy na podcastach, jak ważny jest po prostu sam skrypt, który prowadzimy i sposób prowadzenia rozmowy, gdzie Karol pomaga prowadzić takie rozmowy i, i nie tylko zmotywować do tego, żeby było więcej telefonów i nie bać się dzwonić, ale też jak prowadzić. Mogą być różne czynniki też miękkie, które chodzą. Można, trzeba odsłuchać te telefony, czasami nie można ich nagrywać, czasami trzeba posadzić kogoś obok, żeby posłuchał. Fajny koncept Karola z ostatniego naszego webinaru to taki sparring partner, który siedzi i słucha jako kolega.
czy koleżanka w zespole. Więc nawet jeżeli będziemy mieć proste rozwiązania C R M-owe i będziemy rejestrować transakcje, to możemy porównać sobie nasz zespół, dwóch osób nawet. Dla małej firmy może być krytyczne, że jedna osoba, dwie osoby, jedna jest bardziej efektywna, druga, tak? To może być albo nie być firmy, jeżeli chodzi o procesy i, i zamykanie rzeczy, więc jak najbardziej po prostu elementy związane też z porównywaniem i zautomatyzowaniem takich czynności jak automatyczne raportowanie ilości założonych transakcji i wyników na tych transakcjach są ważne z punktu widzenia tego, co, co wnosi system C R M-owy dla tego, czego możemy dowiedzieć się od, o naszym procesie sprzedaży z C R M.
Mhm, mhm. No i tak, i, i jakie też to jest narzędzie dla nas <clears throat> do analizy czy trzyma, czy wzrostu. Świetnie, bardzo Ci dziękuję też za, za, za dzisiaj. To kolejne jakieś takie inspirujące, ale i potwierdzające informacje. Z drugiej strony ciekawe, bo fajnie można ten odcinek po prostu podesłać każdemu, kto zastanawia się nad C R M-em. Po co mi to? Co ja mam powiedzieć handlowcom i co ja z tego będę mieć? No to myślę, że tutaj odpowiedzieliśmy, ty odpowiedziałeś na to pytanie, bo jeżeli w związku z tym słuchacie i chcielibyście u siebie wprowadzić albo znacie kogoś, kto nie ma, a powinien czy mógłby mieć C R M-a, to podeślijcie mu ten odcinek, to będzie na pewno dla niego dobre rozwiązanie, żeby chociaż po prostu posłuchać, a nuż widelec w pewnym momencie podejmie decyzję, że czemu nie. Dziękuję. Ja przynajmniej Tobie za tą wiedzę, informację, Wam, moi drodzy, za posłuchanie, przesłuchanie i bycie z nami. No i do zobaczenia na, w kolejnych odcinkach.
Dziękuję tak samo, Karol, za, za dzisiejsze spotkanie i zachęcamy wszystkich do potestowania sobie różnych C R M-ów, jak HubSpot, Livespace, na przykład Pipedrive w wersjach trialowych, zobaczenia takich testowych i zobaczenia, że to czasami nie jest aż takie trudne rozwiązanie. I tak niewiele kroków nas dzieli od tego, żeby zacząć z, z nich korzystać na co dzień w naszych procesach, I mo-, bo można się dzięki nim naprawdę sporo dowiedzieć po prostu na temat naszego procesu sprzedażowego. Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy do obejrzenia kolejnych naszych odcinków, webinarów, podcastów i spotkań, które razem z Karolem organizujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa.